Jesteś lub planujesz urlop na Podhalu? Musisz to zobaczyć! Brama w Gorce to najdłuższa w Europie ścieżka w koronach drzew i wiele więcej. Kupując jeden bilet, czeka na Ciebie ponad pięćdziesiąt atrakcji. Wieże widokowe, plac zabaw, park linowy, podziemny tunel, pawilon edukacyjny i wiele więcej. osiem hektarów natury, przestrzeń do zabawy i odkrywania, strefa relaksu nad górskim potokiem, zagroda ze zwierzętami. Spotkaj i nakarm daniele, króliki, kozy, owce, pyszne jedzenie, restauracje, kawiarnie i bacówka z górskimi specjałami. Odwiedziło nas już ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy zadowolonych turystów z całego świata. Dołącz do nich. Brama w Gorce. Musisz tu być tego lata.